Tam napisałem drugie wydanie literapii. Oczywiście w przerwach wychodziłem sobie na pole z krowami <laughs> bardzo zadbanymi, wiesz, na tych pastwiskach, wiesz, tam rozmawiałem sobie, głaskałem, przytulałem się do tych sympatycznych pysków. Oglądałem to rolnictwo. Jak byś wszedł do mojego Edenu XXI wieku, to tam przeczytasz, że w 1984 roku jadę autobusem, wracam z Akademii do Śródmieścia i patrzę, że są kolejki w sklepach. I to długie. Wychodzę przy Śródmieściu, podchodzę do kolejki. Przepraszam, za czym państwo stoicie? Za chlebem, proszę pana. I na to nie ma broni, żeby zapobiec. Tylko dlaczego nie chcą dopuścić tego? Bo są tacy ograniczeni durnie, że nie mają wyobraźni. Oni uważają, że jak im dzisiaj łatwo się sprzedaje do Malezji czołgi, to mają zyski z tego. Nie rozumieją głupcy, że gdyby się nie kupiło tych 49 F-16, bo to jest złom w świetle tej metody, to te 10 miliardów dolarów, gdybyśmy przeznaczyli na własną innowację, wiesz, i własny przemysł uruchomili, o wiele większe zyski byłyby. Tego już nie potrafią przeliczyć ekonomicznie. I w tym jest wymiar prymitywizmu i głupoty ludzkiej. To samo w służbie zdrowia, skoro ja wiele ciężkich schorzeń, nowotwory kasuję w tydzień czasu. Przewodnictwo nerwowe, na które nikt na świecie nie ma lekarstwa. Na przykład masz wyłączony nerw strzałkowy i ktoś nie może stopą ruszać. Ale żaden, gdyby takie coś stworzono, wiesz, w kosmosie, to żaden z samolotów, żaden obiekt, żadna rakieta nie ma najmniejszej szansy, żeby dolecieć tutaj. Dzięki tej głowicy humanitarnej możesz też każdą rakietę zdejmować. Bo wystarczy dzisiaj zaprogramować tak głowicę, czy się rozerwie 7 ładunków w linii, precyzyjnej linii lotu rakiety. Nawet jak ona zmienia parametry, to pamiętaj, że rakieta jak leci szybko, Tomahawk 12 tysięcy kilometrów na godzinę, to mówi się, że ona zmienia kurs. Owszem, zmienia, ale ta zmiana zachodzi na odcinku gdzieś 200-300 kilometrów. Jak zbyt długo opady trwają, to ja tam włączałem pompę zanurzeniową, miałem drugi zbiornik o 7 metrów wyżej. Taka jest konfiguracja mojego terenu. I pompowałem wodę do tego górnego zbiornika. I gdyby tak zrobili, to z górnego zbiornika możesz rurami pod ziemią, zimą nawet pozwolą, przerzucać tą wodę podczas mrozu w inne miejsca, wiesz, oddalone nawet o 30-50 kilometrów od tego miejsca. Wspomnisz, ty będziesz dłużej żył, <laughs> ja mam już 80 skończoną, ty będziesz świadkiem, że Zachód będzie w rękę całował Arabów i Afrykanów.